Back, dziwko, prawdziwi Albańczycy, nie jacyś podrabiańcy. Ha, ha, ha.
Kłamał. Wyzwania, jakby dostał szału, spokojnie przeliczam sobie w kółko szmal. Pierwsza zasada, śpiesz się pomału i dokładnie przeliczaj zarobiony hajs. Mam kilka kart, ale nie znam do nich pinu, więc kruszę jedną z nich ostatnią z gród. I czekam, czekam sobie na dealera, mam nadzieję, że w końcu zjawi się tu. Wokół się kręci podejrzanych typów, mój drogi ziomeczku, cały rój. Wciągam do nosa ostatnią z
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Distroj, a to jest drugi odcinek Distroj Recenzji. Pod pierwszym widziałem sporo komentarzy. Dużo też osób się po nim wypowiadało. Postanowiłem wziąć sobie do serca całą krytykę, jaką dostałem. I w ogóle chciałem was zapoznać z moim współpracownikiem Titejem. Kurwa!
A, no, dzięki Distroj. No właśnie ten film będziemy komentować. Znaczy Distroj będzie komentował, bo ja... No, ja będę dzisiaj gosposią domową. <laughs> Siemka wszystkim, tutaj Titaj. Kurwa mać. Witajcie, dzisiaj zostałem zaproszony do distrojowych recenzji i... No właśnie nie wiem co. Dzisiaj wspólnie z Distrojem, no o ile da mi coś powiedzieć, skomentujemy sobie film. Ja nie pamiętam, jaki Distroj, przypomnij, bo ja nie wiem. Musisz mi powiedzieć, bo zapomniałem.
Zrecenzujemy powagę od Billy Machinima o imieniu... Kurwa, o imieniu. O nazwie Ziemia Niczyja.
A, no, dzięki Distroj. No właśnie ten film będziemy komentować. Znaczy Distroj będzie komentował, bo ja... No, ja będę dzisiaj gosposią domową.
No to skoro mamy go No to skoro mamy Titeja z głowy i ten nieśmieszny wstęp również, no to przechodzimy do recenzji.
Pierwszy odcinek tego serialu opowiada historię kilku różnych ludzi, którzy potem zostaną zmuszeni do życia na bezludnej wyspie. Tak w mega, mega skrócie. Ale no pokazuje się historia każdego z nich krótka, mamy do czynienia przez chwilę z każdym z nich i poznajemy z grubsza jego charakter i rolę w społeczeństwie. Tak więc jest całkiem ciekawie. Nie no, serio. To jest naprawdę oryginalny, nowy i całkiem nieźle zrealizowany pomysł na fabułę. Tutaj masz propsy ode mnie. To, co od razu rzuca się w oczy, to muzyka. Jest bodajże z Risena i z czegoś tam jeszcze. Bardzo ładnie pasuje. Może nie jest jakoś niesamowicie dopasowana, ale tworzy klimat i naprawdę ogląda się jak to taką przygodówkę epicką w kinie normalnie. Serio się czułem, jakbym był w kinie. I jak mówiłem, każda z postaci może jest leciutko, ale to leciutko stereotypowa, to każda jednak jest naprawdę... To każda ma sporo głębi, jest w ciekawej sytuacji. Mamy tutaj przykładowo takiego z tego kurde dzieciaka farmera, no tak, dzieciaka farmera, który jest dosyć porywczy, dosyć żądny śmierci, władzy, nie, jakiej władzy, kurwa. Ten dzieciak jest mściwy, taki porywczy i w ogóle... Krótko mówiąc, właściwie chce zrobić dokładnie to samo, co każdy normalny widz, ale no wiecie, no. Mamy też żołnierza, który dostaje oklep na samym początku i widać, że jest inteligentny, dyscyplinarny i taki, przepraszam, że żyje. Mamy też takiego biznesmena jakby, który jest bratem takiego kapitana, znaczy takiego, no kapitana strażników, który wychodzi na tchórza, takiego sukinsyna całkowitego, który jednak ma trochę głębi i w miarę fabuły dowiadujemy się, że zawiódł on swojego ojca, nie zostając strażnikiem, znaczy tym, no kurde, nie zostając no żołnierzem, tak samo jak nakazuje jego tradycja rodzinna. Więc widać, że nie jest to całkowicie płaska. Zresztą żadna postać tutaj nie jest specjalnie płaska.
Wieczorem ma was tu nie być.
Ty skurwielu!
Wyrażaj się. Przepraszam za syna.
Przyzwyczaiłem się. Czyli wszystko już wiecie, na mnie już czas, strażnicy dopilnują, by wam nie przyszło do głowy, by tu jednak zostać.
Ba, jest nawet jeszcze ciekawiej. Prawie każda postać ma ze sobą wzajemnie relację jakąś. Tutaj właśnie wspomniani bracia ze sobą rozmawiają. Jeden nienawidzi drugiego, drugi chce drugiego zabić, drugi się drugiego boi. Naprawdę czegoś takiego się nie spotyka często. I bardzo mi się to kojarzy z Heavy Rain, szczerze mówiąc. A porównanie do Heavy Rain ode mnie, ogółem porównanie do Heavy Rain, to jest chyba jedna z największych To jest największy komplement chyba, jaki można otrzymać w moim mniemaniu, ponieważ Heavy Rain to dzieło sztuki. Czyli ogółem fabuła, postacie, scenariusz ogółem i cały pomysł, cała oryginalność tego filmu to jest niesamowity plus, po prostu bardzo przyjemnie mi się to oglądało. Szczerze mówiąc, to jest jeden z najlepszych... Znaczy nie no, po prostu oglądało mi się to tak fajnie, że dawno się tak nie bawiłem przy oglądaniu Machinimy, aż dostałem wenę. Aż po prostu przypomniało mi się, ile można zrobić w tym Gothicu. No ale nie byłbym sobą, gdybym też nie wytknął błędów, ponieważ trzeba być obiektywnym mimo wszystko jako tako w tej recenzji. Znaczy nie obiektywny, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że widziałem też wady tej produkcji i to również trzeba pokazać, żeby być sprawiedliwym. Tak więc teraz przejdę do tego, co nie jest najlepsze w tym filmie. W moim mniemaniu największą wadą omawianej produkcji jest dubbing. I wiecie co? Chyba nawet nie będę musiał zbyt długo tutaj opisywać. Posłuchajcie sami.
Są jeszcze inne ciekawsze zajęcia, które można wykonywać w mieście portowym, a co do pracy, razem jakoś damy radę walczyć z ludźmi, którzy na swój cel życiowy wybrali łamanie prawa.
Źle się czujesz?
Bardzo mnie boli brzuch i chyba mam gorączkę.
Musisz jeszcze wytrzymać.
Ratować się kto może, to nie my. Ratować się kto może, to nie my. Ratować się kto może, to nie my.
A teraz wyobraźmy sobie, jak wyglądałyby pewne sceny filmowe, gdyby został użyty w niej właśnie ten realistyczny dialog.
Ratować się kto może, to nie my. Ratować się kto może, to nie my.
Dobra, chyba już zrozumieliście. Przejdźmy zatem do następnej rzeczy, która mi się nie podobała.
Umiesz mówić? Odkąd cię spotkałem, nie powiedziałem.
Montaż za bardzo nie powala. Obraz nie jest najgorszy, chociaż nie wygląda, jakby za wiele było z nim robione. Przejść jakichś specjalnych nie ma. Samo w sobie nie jest wadą, co prawda, ale sceny nagrane są nieźle, ale już niektórzy wytknęli błędy. Mnie to nie przeszkadzało w każdym wypadku, jak przy oglądaniu filmu. Przejdźmy zatem do podsumowania.
Fabuła zasługuje na mocne 8 na 10. Zdecydowanie bardzo mnie wciągnęło, cały czas chciałem dowiedzieć się, co jest dalej. A to jest ten element, którego film Piotr D48 nie posiadał. Tutaj naprawdę nie wiedziałem, co stanie się dalej, nie mogłem się doczekać, jak się rozwiną wątki między postaciami i teraz też się nie mogę doczekać. Czekam na następny odcinek z niecierpliwością dzięki temu. Taka jest magia dobrej, wymyślonej przez siebie samego fabuły i postaci, które są po prostu świetne. Scenariusz i fabuła to najmocniejsze punkty tego filmu. Montaż oceniam na 4 na 10. Nic specjalnego, a momentami nawet lekko przeszkadza i psuje odbiór filmu. I naprawdę oglądając to czułem, kurczę, gdyby to było lepiej zmontowane, ładniejszy był obraz i w ogóle, no to lepiej by się to oglądało, ponieważ fabuła pasuje do naprawdę takiego filmu bardzo ładnie wyglądającego i ładnie się przesuwającego po prostu. I w ogóle nie było szału tutaj. Chociaż jak mówiłem, to nie odwracało za bardzo uwagi od oglądania filmu. Nie próbowano się przesadnie popisać efektami, popisać się swoim wielkim penisem, skillem w Vegasie, kurczę, zrobię tutaj blur, a tutaj strzała wleci ładnie, a tutaj po prostu użyłem moda i będzie, kurde, patrzcie jakie fajne, chociaż tu jest mod jeden użyty, ale tylko na potrzeby filmu. No kurde, rozumiecie chyba, o co mi chodzi, nie? Tutaj jest ewidentny przerost treści nad formą, w przeciwieństwie do poprzedniego filmu. I takie filmy to ja lubię. No i ostatnia kategoria oceny, czyli przyjemność łamane na penis w kształcie i smaku i wyglądzie kupy, który jest polecany tylko dla osób powyżej 80 roku życia z problemami chorobowymi podobnej do Alzheimera. No więc oglądało mi się to bardzo przyjemnie. Naprawdę. Ten klimat też tego obrazu i montażu przypominał mi o tych pierwszych filmach gothicowych. Może nie tyle pierwszych, ale co o serialach trochę w stylu Ojca Chrzestnego, Ostrze Czasu, Droga Cieni, kurczę, Generał Specjalnej Troski. Te wszystkie filmy wyglądały dosyć podobnie. I dubbing w sumie też trochę przypominał, chociaż tam dubbing był albo Iwoną, albo też zwykle nie był aż tak dobry. Chociaż w Generale Specjalnej Troski akurat role były genialne. No ale w każdym wypadku oglądało mi się to świetnie, po prostu jeden z najlepszych filmów, jaki widziałem, jeśli chodzi o przyjemność z oglądania. I powiem wam, że ja ten film, nie no, to powiem już przy wystawieniu oceny. Ale bardzo polecam ten film. Nie no, kurde, polecać też powinienem na końcu oceny. Dobra, dajemy ocenę końcową.
No i podsumowanie, ocena końcowa. Powiem wam, że to, że Billy jest w tym samym studiu machinimowym co ja, nie ma żadnego wpływu na moją ocenę, jestem tutaj całkowicie obiektywny. I no mogę powiedzieć, że ten film podobał mi się bardzo i powiem o nim to, czego nie powiedziałem jeszcze o żadnym innym filmie, a 7 miesięcy temu wstawiłem swój. Ten film stawiam na równi z pierwszym odcinkiem Silent Harbor. O, tutaj dzwoni, poczekajcie chwilę, odbiorę od niego. O czym to ja mówiłem? No ten film stawiam na równi z pierwszym odcinkiem Silent Harbor, a uwierzcie mi, ja mam naprawdę wysokie mniemanie o naszym serialu i o tym, jak wyszedł pierwszy odcinek. I to jest pierwszy film, który jestem w stanie z czystym sercem porównać właśnie do naszego filmu. Nie zrozumcie mnie źle, nie uważam, że nasz film jest najlepszy i w ogóle, ale plus znam jego wady techniczne. Ale no jeśli chodzi o fabułę, no to, że tak powiem, no to tutaj jest porównywalnie, jeśli chodzi o oryginalność. No i co tu mogę dużo mówić? Polecam bardzo gorąco każdemu, kto widzi ten film. Billy zwykle nie tworzy powag, ale teraz zrobił to, wypierdolił jak z kopyta po prostu. Bardzo warto obejrzeć, jeśli szukasz czegoś nowego. Naprawdę można się bardzo wczuć w ten film. No i jako że nie jest on za krótki, no to jest to niczym krótkometrażowy naprawdę film. Naprawdę gorąco polecam. Obejrzyjcie ten film po prostu. I przekonajcie się, czy mówię prawdę, jak za każdym razem. Bo teraz usłyszeliście moją opinię. Tak więc, cześć!